Moi drodzy, nie będzie dziś o winach ani o serach. Chociaż kto wie, może belgijskie piwo by tu pasowało, bo przenosimy się do Belgii, do krainy psów pasterskich o niezwykłej inteligencji i energii. Belgijskich malinois. Jeśli myślicie o przygarnięciu tej rasy, albo już macie takiego przyjaciela w domu, to ten film jest dla was. Bo musicie wiedzieć jedno. Malina to nie jest kanapowiec, to pies z misją, z potrzebą pracy i ruchu. Dlatego dziś, moi drodzy, pokażę wam pięć rzeczy, których nie powinniście robić swojemu maliniakowi. Zaniedbanie tych kwestii może prowadzić do problemów, a wierzcie mi, nie ma żartów z tym. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że jesteście zamknięci w małym pokoju, bez okien, bez książek, bez żadnego zajęcia. Nuda, prawda? Frustracja. A teraz wyobraźcie sobie, że macie w sobie energię dziesięciu psów. Tak właśnie czuje się znudzona malina. To pies stworzony do pracy, do wysiłku, do, do działania. Jego przodkowie pilnowali stad owiec, pokonywali kilometry, miały zajęcie. A teraz dajemy im smycz i krótki spacer wokół bloku. To jak kropla w morzu potrzeb. Brak zajęcia to prosta droga do problemów. Znudzony będzie szukał sobie rozrywki na własną łapę. I uwierzcie mi, nie będzie to miłe dla waszych mebli, dywanów, a nawet ścian. Dlatego, moi drodzy, jeśli go macie, musicie mu zapewnić odpowiednią dawkę aktywności. I nie mówię tu o spacerze na smyczy. Mówię o prawdziwym wysiłku fizycznym i psychicznym. Agility, frisbee, obedience, tropienie. Możliwości są nieograniczone. Ważne, żeby pies miał zajęcie, które go zmęczy, zaspokoi jego naturalne instynkty i pozwoli mu spożytkować energię w pozytywny sposób. Pamiętajcie, szczęśliwy malinois to zmęczony malinois, a zmęczony to pies, który nie będzie niszczył mieszkania, szczekał bez powodu i sprawiał problemów wychowawczych. Dlatego zainwestujcie czas i energię w szkolenie i aktywność swojego psa. To najlepsza inwestycja, jaką możecie zrobić dla dobra waszego i waszego pupila. No tak, moi drodzy, malinois to pies pasterski, a pasterze, jak wiadomo, muszą pilnować swoich owiec. I tu pojawia się problem, bo instynkt pasterski często objawia się podszczypywaniem. Szczególnie narażone są na to dzieci, które biegają, piszczą, zachowują się nieprzewidywalnie. Istne owce na pastwisku.
Ale uwaga, nie możemy pozwolić, żeby takie zachowanie stało się nawykiem. Podszczypywanie może być bolesne, a u dorosłego, silnego psa może przerodzić się w poważniejszy problem. Dlatego od szczeniaka musimy jasno dać psu do zrozumienia, że delikatność w zabawie to podstawa. Jak to zrobić? Po pierwsze, konsekwencja. Każde, nawet najdelikatniejsze podszczypywanie powinno być korygowane. Spokojne nie i przerwanie zabawy to sygnał dla psa, że przekroczył granicę. Po drugie, nauka komend. Zostaw, puść. Te komendy to absolutna podstawa w wychowaniu każdego psa. Pies musi wiedzieć, że kiedy wydajemy polecenie, ma natychmiast przestać to, co robi. Po trzecie, zapewnienie alternatywy. Jeśli pies chce się bawić, dajmy mu zabawkę, gryzak, coś, co może gryźć do woli. Mój na ten przykład uwielbia butelki po wodzie mineralnej. Pamiętajmy, że gryzienie to naturalna potrzeba psa. Musimy tylko nauczyć go, co wolno gryźć, a czego nie. I na koniec, moi drodzy, cierpliwość. Praca z malinois wymaga czasu i konsekwencji, ale efekty są tego warte. Dobrze wyszkolona malina to prawdziwy przyjaciel rodziny, lojalny, oddany i bezpieczny dla wszystkich domowników. Wyobraźcie sobie, że musicie przebiec maraton, ale dostajecie tylko łyk wody na starcie. Mało? To samo czuje malinois, kiedy fundujemy mu tylko krótki spacer wokół bloku. Ten pies to istna elektrownia energii, a jego potrzeba ruchu jest ogromna. Minimum to dwie do trzech godzin dziennie aktywności fizycznej i mentalnej. I nie mówię tu o leniwym wędrowaniu, ale o prawdziwym wysiłku. Bieganie, pływanie, długie wędrówki, aportowanie to jest to, co malinois kocha najbardziej. I nie dajcie się zwieść pozorom, że wasz pies ma już dość. On zawsze będzie chciał więcej. Brak ruchu to prosta droga do frustracji, nudy i problemów behawioralnych. Znudzony i sfrustrowany malinois to tykająca bomba zegarowa. Może zacząć niszczyć mieszkanie, szczekać bez powodu, a nawet stać się agresywny. Dlatego, moi drodzy, jeśli nie macie czasu na codzienne długie spacery i aktywności, malinois to nie jest rasa dla was. To pies dla osób aktywnych, które kochają spędzać czas na świeżym powietrzu i są gotowe poświęcić swojemu psu mnóstwo czasu i energii. Pamiętajcie, ruch to zdrowie, nie tylko dla was, ale i dla waszego pupila. A zdrowy i szczęśliwy malinois to skarb, który odwdzięczy się wam miłością, lojalnością i oddaniem.
Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że jesteście sami w domu. Cały dzień. Co dzień. Nuda? Samotność. A teraz wyobraźcie sobie, że jesteście psem, który potrzebuje towarzystwa, zabawy i bliskości. Tak właśnie czuje się malinois zostawiony sam sobie na długie godziny. To pies, który źle znosi samotność, potrzebuje stałego kontaktu z człowiekiem i uczestnictwa w życiu rodziny. Długie godziny spędzone w samotności mogą prowadzić do lęku separacyjnego, który objawia się destrukcyjnymi zachowaniami, szczekaniem, wyciem, a nawet agresją. Dlatego, moi drodzy, jeśli pracujecie po dziesięć godzin dziennie i nie macie czasu na psa, owczarek belgijski to nie jest rasa dla was. To pies dla osób, które mogą poświęcić mu mnóstwo czasu i uwagi, które będą z nim przebywać, bawić się, szkolić. Jeśli jednak macie długie godziny pracy, ale marzycie o malinois, rozważcie adopcję drugiego psa. Dwa psy to nie tylko podwójna radość, ale i towarzystwo dla siebie nawzajem. Pamiętajcie, że pies to istota społeczna, która potrzebuje kontaktu z innymi istotami. Zapewnijcie swojemu maliniakowi odpowiednią dawkę uwagi i miłości, a odwdzięczy się wam tym samym. Maliniak to rasa generalnie zdrowa, ale jak to mówią, lepiej zapobiegać niż leczyć. Dlatego regularne wizyty u weterynarza to absolutna konieczność. Pamiętajcie, że profilaktyka to klucz do długiego i zdrowego życia waszego pupila. Regularne badania, szczepienia i odrobaczanie to podstawa. Dodatkowo to rasa predysponowana do pewnych schorzeń, takich jak dysplazja stawów biodrowych czy problemy z oczami. Dlatego warto regularnie kontrolować stan zdrowia psa, aby w porę wykryć ewentualne problemy. Oprócz profilaktyki weterynaryjnej ważna jest również odpowiednia dieta. To pies aktywny, który potrzebuje karmy bogatej w białko i składniki odżywcze. Unikajcie tanich karm marketowych, które często zawierają sztuczne dodatki i konserwanty. Zainwestujcie w karmę dobrej jakości, a wasz pies odwdzięczy się wam zdrowiem i energią. Pamiętajcie, że zdrowie to najcenniejszy dar, jaki możecie dać swojemu psu. Dbajcie o niego, a on odwdzięczy się wam tym samym. No i dotarliśmy do końca naszej podróży po świecie owczarków belgijskich. Mam nadzieję, że te rady okażą się dla was cenne i pomogą wam w świadomym i odpowiedzialnym wychowaniu waszego pupila. Pamiętajcie, że Malinka to pies niezwykły, inteligentny, lojalny, ale i wymagający. To nie jest rasa dla każdego, ale jeśli jesteście gotowi poświęcić mu czas, energię i miłość, odwdzięczy się wam tym samym. A teraz czekam na wasze komentarze. Co sądzicie o rasie malinois? Posiadacie może takiego psa w domu? Podzielcie się swoimi doświadczeniami.